Kim jest Pazuzu i dlaczego od tysięcy lat jego imię budzi lęk i fascynację? Pazuzu to starożytny demon z mitologii mezopotamskiej, który swoją groźną sławę zyskał jako król demonów wiatru. W szczególności uważano go za pana wiatrów południowo-zachodnich, niosących choroby i zniszczenie. W sztuce przedstawiany jest jako przerażająca postać o ciele człowieka, skrzydłach nietoperza, orlich pazurach i lwiej głowie. Jego wygląd miał odstraszać zło, mimo że sam był symbolem destrukcji. Jednakże Pazuzu pełnił też rolę obrońcy. Wierzono, że potrafi odpędzać inne demony, zwłaszcza swoją rywalkę Lamasztu, która zagrażała kobietom w ciąży i noworodkom. Amulety z jego wizerunkiem były używane, by chronić domostwa przed jej morderczymi zamiarami. W kulturze popularnej Pazuzu stał się inspiracją dla licznych opowieści o opętaniach, jak choćby w słynnym horrorze Egzorcysta. Jego mroczna postać przypomina, że zło może pełnić dwoistą rolę. Niszczyć i jednocześnie chronić przed jeszcze większymi zagrożeniami. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj kanał Reptilli na YouTubie, kliknij w dzwoneczek, by nie przegapić fascynujących legend, teorii, historii i opowieści. I pamiętaj, oni są wśród nas.